Wszyscy mamy momenty przygnębienia, kiedy coś nas boli, kiedy nie widzimy wyjścia, kiedy serce staje się cięższe. W pierwszym tekście biblijnym przeznaczonym na dzisiaj psalmista mówi wprost: Pan podnosi zgnębionych. To krótkie zdanie może brzmieć dość naiwnie. Z drugiej strony, co jeśli rzeczywiście tak jest? Przygnębienie sprawia, że nie mamy ani sił, ani ochoty, by coś z tym zrobić. A jednak wydaje się, że mamy jakiś wybór. Czy to nie jest piękne, że Bóg Wszechświata troszczy się o tych słabych, o tych smutnych? Nigdzie nie jest napisane, że Pan unika zgnębionych, ani że Pan oczekuje od nas, abyśmy byli zawsze radośni. Nie. On przychodzi tam, gdzie nie wiemy, co zrobić. Ale Pan Jezus przypomina swoim uczniom coś jeszcze. Coś, co wybrzmiewa bardzo mocno. O tym mówi drugi nasz tekst z Ewangelii Jana. Wy płakać i narzekać będziecie, a świat się będzie weselił. Wy smutni będziecie, ale smutek wasz w radość się zamieni. To niesprawiedliwość, którą każdy z nas zauważył chociaż raz, że inni wydają się być szczęśliwsi od nas. Ludzie tego świata wydają się mieć lepiej niż wierzący. Ale zauważ, świat cieszy się tu i teraz, choć przyszłość bywa dla niego niepewna i pełna trwogi. A uczniowie Pana Jezusa często niosą ciężary, choć to ich przyszłość jest naprawdę jasna, pewna i bezpieczna. I rodzi się pytanie, co jest lepsze? Chwila trudu i wspaniała nagroda, czy chwila uciechy, za którą stoi niepokój jutra? Nam może się wydawać, że odpowiedź jest oczywista, ale dla wielu ludzi wcale taka nie jest. Bo tu i teraz dotyka tego konkretnego naszego życia, tej chwili, tego bólu lub tej przyjemności, a wieczność.
Wydaje się odległa. Tymczasem Biblia patrzy zupełnie odwrotnie. To, co teraz przeżywamy, i radość, i smutek, jest chwilowe, jest ulotne. A to, co naprawdę trwa, to jest właśnie wieczność. Dlatego warto o nią zadbać dzisiaj, aby nie żałować jutra. Nie żałować chwilowej radości, za którą oddaliśmy coś nieskończenie większego. Bo prawda jest taka, że zarówno wierzący, jak i niewierzący przechodzą przez trudne teraz. Ale jedni wiedzą, na co czekają, a drudzy są zdani na siebie, na przypadek, na łut szczęścia. Perspektywa naprawdę wszystko zmienia. Jeśli wiem, dokąd zmierzam, mogę iść z podniesioną głową, nawet wtedy, gdy droga chwilowo prowadzi przez ciemną dolinę. Bo Pan podnosi zgnębionych, a smutek prędzej czy później zamieni się w radość, której nikt już nie odbierze. Zwróć uwagę, że świat wydaje się być ekspertem od chwilowych doznań. Potrafi szybko pocieszyć, zachwycić, pociągnąć. Ale to, w czym jest najlepszy z najlepszych, to odwracanie uwagi. Od czego? <laughs> No właśnie od wieczności. Możemy negować prawdę o tym, kto panoszy się w sferach duchowych tego świata. Ale jeśli Biblia ma rację, to mamy do czynienia z przebiegłym i doświadczonym przeciwnikiem, który stawia sobie za cel odwrócenie od rzeczy naprawdę ważnych naszej uwagi, od rzeczy kluczowych dla naszej wieczności. Myślisz, że musi się bardzo starać? Nie. Nie sprawia mu to żadnych trudności, aby zabrać nasz czas, naszą uwagę, naszą czujność. Każdy dzień jest ważny. Niedziela jest wręcz doskonała do tego, aby przyjść ze swoim smutkiem, lękiem, troską do prawdziwego źródła. Nie daj się dzisiaj rozproszyć, nie szukaj zastępników. Jeśli masz swój zbór, idź tam koniecznie. Może właśnie dla ciebie Pan Bóg ma konkretne słowo. Może jakąś myśl, którą chce ci przekazać. Pomyśl, jak możesz spędzić ten dzień, ten tydzień w sposób budujący, twórczy.
Pomimo nastrojów, pozwól się zaskoczyć, bo Pan podnosi zgnębionych. Życzę miłej niedzieli. Pozdrawiam serdecznie z Żor.